Moi drodzy widzowie, dzisiaj będzie odcinek informacyjny. Eee, mianowicie chciałbym Was poinformować, że już wkrótce na moim kanale S G S M, a także na S G S M dwa w, to w, w późniejszej perspektywie, wystartuje nowa seria. Nowa seria, którą, e, która będzie e, istniała pod dźwięczną nazwą Kanal Minus. E, gospodarzem tej serii, jej twórcą i gospodarzem będzie ekspert. W stu procentach to wszystko jest to, praca eksperta. E, no i ta, ta, ta seria będzie opowiadać o kanałach telewizji satelitarnej. Tak więc, jeżeli są tutaj jacyś miłośnicy telewizji satelitarnych, zapraszam. A, a także jeśli nie jesteście miłośnikami, a chcielibyście sobie po prostu czegoś coś dowiedzieć, to również was zapraszam. Ogólnie wszyscy oglądajcie nową serię Kanal Minus, która już niebawem wystartuje na S G S M. No a potem być może również jakaś, jakiś będzie spin-off na S G S M dwa, ale to już w dłuższej perspektywie czasu się zobaczy. Zapraszam w imieniu swoim oraz w imieniu eksperta, który, jak już mówiłem, będzie twórcą i prowadzącym tego programu. Dziękuję Wam za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia!